Odkryj moc świeżości z Silan. Świeżość Silan utrzymuje się 24 godziny przez 7 dni dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się eksplozją czystej świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Witaj w klubie kupujących wszystkie prezenty w Empiku, jak Mikołaj. Teraz 50% rabatu na drugą tańszą książkę. Scrabble Pokémon 22% taniej, a na Empik.com Versace Bright Crystal w supercenie. Empik. Witaj w klubie. Kliknij, tapnij, wpadnij.
Mistrzu, czy to jest ta sławna?
Tak, eksportowa Krakusa. Wolno gotowana, delikatna.
Mistrzostwo.
Krakus, mistrz szynki. Spróbuj też szynki od szwagra. Tradycyjnie wędzona. 100% szynki w szynce.
Jeśli nie masz ochoty gotować albo z supermarketu coś kupić chcesz, zamów to, co chcesz, odbierz to, czego pragniesz, bo masz Glovo,
Pobierz aplikację, zamów Glovo i odbierz ekspresowo.
Znowu cię coś rozkłada.
Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa. Weź Neozinę Forte.
Neozina Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie w ogóle potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu? Przecież biorę Neozinę Forte.
Neozina Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. I hear the crystal raindrops fall. La da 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 da.
Dawanie jest najpiękniejszym prezentem. Milka. Delikatność smakuje lepiej.
No tak, infekcja intymna.
Jak ją wyleczyć?
Są różne środki, ale wyleczenie to za mało. Trzeba jeszcze odbudować florę bakteryjną pochwy. Zastosuj Iladian Direct Plus, który pomaga na dwa sposoby.
Iladian Direct Plus działa na infekcje bakteryjne, grzybicze i mieszane.
A do tego zawiera prebiotyk, który wspiera odbudowę mikroflory.
Iladian Direct Plus nie tylko uderza w infekcje,
ale także zapobiega ich nawrotom. Iladian Direct Plus to jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Zosia ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Antka dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Numer 1 na kaszel suchy i mokry.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Boże Narodzenie to czas na
Prezenty ukryte.
Dania smakowite.
Okien przecieranie.
Choinki kupowanie.
Świąteczną playlistę. Życzeń listę. Domu przystrajanie.
Bomby kratowanie.
A w tym wszystkim najważniejsza sprawa?
Wspólna zabawa!
Najpiękniejsze w świętach. My.
Och, idzie!
Gotowe.
Gotowe, mamo?
Mamy to. Chodźmy.
Kinder Chocobons. Delikatny mleczny krem, kawałki orzecha laskowego oblane pyszną czekoladą Kinder.
Kinder Chocobons. Tak smakuje zabawa.
Kiedy wreszcie spadnie śnieg? Dzięki, dziadku!
Czas oczekiwania na śnieg, na prezenty. To świąteczny czas. Ta ciekawość, to drżenie w sercu pozostaje z nami, czy mamy lat 7 czy 77. No to patrz. We wspólnych oczekiwaniach rodzi się magia świąt. Kinder. W święta wszyscy jesteśmy dziećmi.
Na program zaprasza sponsor. Producent śmietanki łaciatej.
Sponsorem programu jest Volkswagen, dostawca elektrycznych modeli ID. Sponsorem programu jest producent leków na ostry ból Dexak i Dexak SL.
Sprawdź, jak to jest.
Kiedy kredyt na świąteczne okazje możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać nawet za 3 miesiące. RRSO 11,4%. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za 3 miesiące. Velobank. Świąt bardziej Velo.
Odkryj moc świeżości z Silan. Świeżość Silan utrzymuje się 24 godziny przez 7 dni dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się eksplozją czystej świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Witaj w klubie kupujących wszystkie prezenty w Empiku, jak Mikołaj. Teraz 50% rabatu na drugą tańszą książkę. Scrabble Pokémon 22% taniej, a na Empik.com Versace Bright Crystal w supercenie. Empik. Witaj w klubie. Kliknij, tapnij, wpadnij.
Mistrzu, czy to jest ta sławna?
Tak, eksportowa Krakusa. Wolno gotowana, delikatna.
Mistrzostwo.
Krakus, mistrz szynki. Spróbuj też szynki od szwagra. Tradycyjnie wędzona. 100% szynki w szynce.
Świętuj w najlepszym towarzystwie. Spróbuj nowych limitowanych smaków Lay's. Świąteczna pieczeń z indyka i uczta serowa.
Super oferta tylko teraz w KFC. Megabox 5 za 20. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za 20 zł. Tylko w KFC.
People, help the people, and if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people, nothing will drag you down. Oh, and if I had to bring, oh, and if I had to bring, I'd be cold as a stone and rich as a fool that turned all those good hearts away.
Od 25 lat najważniejsi są dla nas ludzie. Allegro.
Jeśli nie masz ochoty gotować albo z supermarketu coś kupić chcesz, zamów to, co chcesz, odbierz to, czego pragniesz, bo masz Glovo.
Pobierz aplikację, zamów Glovo i odbierz ekspresowo.
O, coś pani zgubiła.
Mój magnes, bardzo dziękuję.
Neomag Forte D3. Magnes. Może stąd to przyciąganie. Ja też biorę magnes. Sporo nas łączy.
Łączy to Neomag Forte D3, dużą dawkę magnezu i aż 2000 jednostek witaminy D. Kosztuje 2 zł więcej, a daje mi świetną odporność.
Przekonała mnie pani. Zmieniam swój magnes na Neomag Forte D3. To może teraz ja przekonam panią, żebyśmy poszli na kawę. Chyba że jest pani odporna również na mnie.
Neomag Forte D3. Więcej niż magnes.
Filipek znów się rozchorował. Pewnie znowu skończy się antybiotykiem i zwolnieniem.
Niekoniecznie. To pewnie infekcja wirusowa. Podaj mu syrop Neosine Forte.
Neosine Forte?
Trzeba działać na przyczynę infekcji. Neosine Forte to lek, który zwalcza wirusy. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak Filipek?
Super! Neosine to był strzał w dziesiątkę.
Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. I hear the crystal raindrops fall.
Dawanie jest najpiękniejszym prezentem. Milka. Delikatność smakuje lepiej.
No tak, infekcja intymna.
Jak ją wyleczyć?
Są różne środki, ale wyleczenie to za mało. Trzeba jeszcze odbudować florę bakteryjną pochwy. Zastosuj Iladian Direct Plus, który pomaga na dwa sposoby.
Iladian Direct Plus działa na infekcje bakteryjne, grzybicze i mieszane.
A do tego zawiera prebiotyk, który wspiera odbudowę mikroflory.
Iladian Direct Plus nie tylko uderza w infekcje,
ale także zapobiega ich nawrotom. Iladian Direct Plus to jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Suchy kaszel potrafi być bardzo męczący. Sięgam wtedy po Herbapect, który działa właśnie na ten kaszel.
Na mokry kaszel stosuję Herbapect, który szybko pomaga mi w utrudnionym odkrztuszaniu.
Z reguły nie wiem, jaki mam kaszel, dlatego wybieram Herbapect. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapect numer 1 na Twój kaszel.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Cheesy Bites w Pizza Hut. Pizza Hut. Chcesz już.
Gówienko? No kupa, klocek. Sraka!
Kał! Fekalia!
Bobek, bobal, bobalach, ale zależy po czym.
Władcy Much. Dwa odcinki. Codziennie o 21 w Eska TV.
Czyli raz na zawsze tutaj apelujemy, że Majka Jeżowska nie tylko śpiewa, ale także komponuje.
Tak, no przede wszystkim jestem dumna głównie z tego, że udało mi się zostać taką samą Majką, jaką byłam. No to kurczę, powiem ci, że jesteś wybitnie utalentowana. Ja mówię, to teraz mi to mówicie, jak mam 64 lata, może ja powinnam była być tancerką.
Jazdy Gwiazdy w niedzielę o 14 w Eska TV.
To jest Eska TV Info, a na początek zajrzymy do pływającej kawiarni. W tym lokalu kalosze są obowiązkowe.
To oczywiście Wenecja podczas tak zwanej aqua alta. Dosłownie znaczy to wysoka woda. Mówi się o tym wtedy, gdy przypływy są wyjątkowo duże, a wszystko spowodowane jest różnicą ciśnień na dwóch końcach Adriatyku i powiewem silnego wiatru. To powoduje, że klienci restauracji i kawiarni, na przykład na placu Świętego Marka, wody mają po kolana. W takie dni dla lepszej płynności restauratorzy powinni więc rozważyć możliwość płatności przelewem.
To będzie rewolucja w transporcie publicznym. Zobaczcie, jak wygląda kupno biletów w Moskwie.
Moskiewskie metro testuje cyfrowych kasjerów, którzy wyglądają jak prawdziwi ludzie. Wszystko oparte jest na sztucznej inteligencji. Kasjer AI sprzedaje bilety, przyjmuje płatności i odpowiada na pytania. Zupełnie jak prawdziwy człowiek za ladą. Co najważniejsze, nigdy nie strzela fochów, ale nikt nie zagwarantuje, że ze zmęczenia nie złapie zawieszki.
Na pizzy najważniejszy jest ser. Nie wierzycie? To zobaczcie, jak w Chinach za pomocą sera można wygrać cenne nagrody.
W tej chińskiej pizzerii emocje zaczynają się jeszcze przed pierwszym kęsem. Klienci mogą tutaj stanąć do zawodów na najbardziej rozciągliwy ser. Komu uda się rozciągnąć go na wskazaną wysokość, wygrywa nagrody, czyli na przykład zniżki na pizzę. Ciekawe, czy jak ktoś zamówiłby pizzę 4 sery, to zwiększa swoją szansę na wygraną, czy nie?
Na pochyłe drzewo wszystkie kozy skaczą. Tak brzmi stare polskie przysłowie. W Stanach powstało nowe. Na pochyloną cheerleaderkę jedna koza wskoczy.
To nie jest objazdowy cyrk, tylko poważne ćwiczenia z równowagi. Tak ćwiczą cheerleaderki z Florydy. Zasada jest prosta: utrzymać kozę na swoich plecach tak długo, jak to tylko możliwe. Takie ćwiczenie wydaje się łatwe, ale to tylko pozory. Żeby nie zrzucić z siebie kozy, trzeba być niezłym kozakiem.
A teraz czas na muzyczne newsy w Eska TV Info. Jakie nowości ostatnio się pojawiły? Sprawdźmy.
A ja spałem do 12. Mam zapisane w gwiazdach, że się wyśpię w spokoju.
Nowość dostaliśmy na przykład od Quebonafide. Właśnie ukazał się jego nowy utwór Futurama 3.
Zapisane w gwiazdach, pięciu gwiazdach w Bristolu.
Przy okazji zaprasza on na pożegnalny koncert. Ten da w marcu. Co ciekawe, to nie będzie koncert, jakiego wszyscy się spodziewają. Zanim opadnie kurtyna, artysta szykuje projekt artystyczny, jakiego w Polsce jeszcze nie było.
Tylko $1 000 000. Co się stanie, gdy przestanę się zastanów? Żaden stańczyk nie jest w stanie tu wypełnić pustostanu. Tak jak stano, zmieniam kanał, no i zaczynam od zera. Nie wiesz, ile przeszedłem, bo mam ukryte trofea. Jak ci serduszko pęka, to weź beta blokera.
One Republic też dali sporo radości swoim fanom. Zespół podzielił się nowym singlem. W nowej wersji Hurt artystów gościnnie wsparł Jelly Roll. Do serwisów cyfrowych trafiła epka zawierająca Do They Know It's Christmas 2024 Ultimate Mix wraz z nowym klipem. Band Aid Compilation Do They Know It's Christmas było nagrywane z trzech różnych okazji i w trzech różnych pokoleniach. Band Aid w 1984, Band Aid 20 w 2004 i Band Aid 30 w 2014. Na Band Aid 2024 Ultimate Mix słyszymy niesamowitą grupę wokalistów, m.in. młodego Stinga u boku młodego Eda Sheerana, młody Boy George z młodym Samem Smithem, młody George Michael z młodym Harrym Stylesem i wielu, wielu innych.
Tied for the deprived, if the tables turn, would you survive? You ain't gotta feel guilt, just selfless. Give a little help to the helpless.
I to wszystko w tym Eska TV Info. Na kolejne zapraszam już jutro o tej samej porze.
Na program zaprasza sponsor, producent pianek Milka Alpejskie Mleczko.
Sponsorem programu jest producent kosmetyków AA Technologia wieku 5 Repair do pielęgnacji skóry dojrzałej.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, dostawca światłowodu do domu.
You're checking me out.